Who that yonder walking down the road? She walked like Maggie, but she walked too slow. Who that yonder walking down the road? She walked like Maggie, but she walks too slow. Listen, the girl he loves got long curly hair. Her ma and pa don't allow him there, no. The girl he loves got long curly hair. His mama and papa sure don't allow him there.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was ten ponury listopadowy dzień, ale cieplutko Was witam. Kompletnie dzisiaj, jak widzicie, nieprzygotowany, oprócz kasku, spodni i okularów to nic nie mam. <laughs> Kamizelka cywilna, buty cywilne, ale miałem się w sumie nigdzie nie wybierać. Oczywiście dzisiaj ze względu na tą pogodę. Miał być trenażer, jak zawsze. No ale patrzę na licznik, a tu zbliża się rocznica pewnych opon. Może nie pełna, ale dość ładna i konkretna. No i postanowiłem się jednak wybrać przynajmniej do tej puszczy i zrobić jakiś materiał, bo liczba przejechanych kilometrów jest imponująca jak dla tych opon. A dokładniej wybija nam dzisiaj, no w sumie za dwa kilometry, wybije nam siedem tysięcy kilometrów na oponach Wittoria Terrano Zero. No i pasowałoby coś po takim już okresie powiedzieć, no, no bo jest moim zdaniem to już konkretna liczba kilometrów, aby podsumować ostatecznie te oponki, jak się sprawują. No i proszę, <laughs> nawet zaczął padać śnieg. Pierwszy śnieg w tym roku i do tego jestem na rowerze. No ładnie. Dobra, yy, powiedzcie, co tam słychać u was, jak z jeżdżeniem. Bo jak sami widzieliście, no ta jesień była, jak i lato, jak i wiosna w tym roku. Praktycznie jesieni nie było. No było parę dni. Ja też pojeździłem, pewno wy też.
Ale już e, więcej jednak skupiam się na trenażerze, na moim kochany, kochanym Rouvy, ale już mam przejechane chyba dwa tysiące dwieście kilometrów. Ostatnio nawet robiłem taki fajny challenge gravelowy. No dobra, jak można robić challenge gravelowy <laughs> na trenażerze? Ale dobra, nie jeździłem na Rouvy po asfaltach, tylko po szutrach Kanady. No to omijając to ironicznie, <laughs> że szutrowo na trenażerze, no to challenge polegał na tym, że trzeba było przejechać sześć tras, łącznie czterysta kilometrów i dwanaście tysięcy kilometrów przewyższeń. Także było co jeździć. Cztery dni z rzędu. Troszkę to odczułem <laughs> po tych czterech dniach. Nie powiem, ale fajnie. Tak już kiedyś mówiłem, no Rouvy ma tą przewagę nad innymi aplikacjami, że nie jest to animacja. No i jakoś inaczej się jeździ po prostu, mając to jeszcze na e, dużym telewizorze. No nie nudzi się to jak na zwykłych aplikacjach, czy to w Zwifcie, czy na Mejuszu. Jednak no, skupiamy się bardziej na tych widokach, realnych widokach. Ale dobra, o Rouvy mówiłem. Zaczynam kolejny sezon zimowy z Rouvy i bardzo się z tego cieszę, bo bardzo lubię tą aplikację i szczerze, pomimo e, kosztów i ceny tej aplikacji, bo podrożała teraz ostatnio, niedużo, bo niedużo, ale podrożała, no to jest to moim zdaniem jedna najlepsza aplikacja do jazdy na rowerze i będę ją polecał, pomimo właśnie tej ceny. Dobra, a dzisiaj, tak jak mówiłem, no jeszcze półtora kilometra i gdzieś staniemy i powiem coś o tych oponach, bo jak na razie po tych siedmiu tysiącach wyglądają bardzo dobrze. No i przede wszystkim nie miałem żadnego kapcia na nich, żadnych problemów. Skończyły już trzeci sezon w single speedzie, bo mam je tylko w single speedzie. Jeżdżę powiedzmy po takich trasach, jak widzicie. W tej chwili Puszcza Niepołomicka, gdzieś tam, gdzieś tam jeszcze, ale skończyłem już z jazdą na single speedzie po jakichś górach. Tylko wyłącznie jakieś płaskie, szutrowe odcinki, lasy, nie lasy, tak powiedzmy rekreacyjnie. Ale jest to już, tak mówię, skończył się trzeci sezon na tych oponach. Opony cały czas są w nim. Cały czas się też biję z myślami, nie, czemu tych opon nie używam na przykład w Ridleyu, na tym drugim komplecie zimowym. No, tak mówię, no, ciągle się biję właśnie z tymi myślami, E, czy by nie założyć i ten. No już miałem w sumie zakładać tylko wersję czarną całkowicie na tamten komplet. Ale coś mnie normalnie skusiło na zakup tych challenge'ów. A wiecie, że jestem no konkretnym fanem challenge'a. Oczywiście nikt mi nie płaci za to. Nie dostaję tych opon challenge'a. Tylko się po prostu w nich zakochałem. <laughs> Uwielbiam te opony. E, czy to typu slick, czy te ostatnie, które, e, na których jeździłem na tym drugim komplecie kół do Ridleya, czyli Gravel Grinder. No i jak już je kupiłem, jak ich założyłem, jak poczułem, jak jeżdżą, no to odpuściłem znów Vittorię. Chociaż powiem wam, że e, te challenge są jednak szybsze, bardziej dynamiczne, szybsze opony o troszkę większym bieżniku niż jednak te Vittorie. Czy bardziej komfortowe? Raczej nie. Moim zdaniem, że jednak Vittorie są dużo bardziej komfortowe, przez to, że mm, po prostu ta opona, ta guma w tych oponach Vittorii jest dużo bardziej miększa niż w tych challenge'ach. Jednak te challenge mają tam domieszkę tego materiału szytkowego i są no mniej komfortowe. Te są po prostu, Vittorie, zawsze mówiłem, że są jedne z bardziej komfortowych opon. Przynajmniej ja mam takie odczucia. Nie wiem jak tam inni. Zresztą ja zawsze mówiłem, że to są tylko i wyłącznie moje odczucia z jazdy nikogo innego. Dobra, jeszcze siedemset metrów i wam pokażę te oponki, jak wyglądają. Troszkę środek się już oczywiście starł, no ale jeździłem, no mają przejechane po prostu tyle kilometrów, a jednak to zużycie nie jest aż tak duże. Cały czas pada taki drobny śnieg. Cześć. E, nie tylko ja tu śmigam. Odważnie inni się znaleźli. No, jeszcze, jeszcze, ile? dwieście, dwieście dwadzieścia kilometrów. Boże, dwieście dwadzieścia metrów. <laughs> Kilometrów. Także za chwileczkę przechodzimy do tematu opon Vittorii, Wittoria Terrano Zero po siedmiu tysiącach kilometrów. No, jeszcze, jeszcze, jeszcze troszkę. Jeszcze akurat pod tymi drzewami będzie. Wybije siedem tysięcy. Ej, jednak za drzewami. <laughs> Dobra, to się wrócimy tu pod te drzewka. Fajne będzie tło. Akurat będzie pasowało do boku opon. I jest! Mamy to. Dobra, zawracamy pod te drzewa. Wybiło siedem tysięcy. Ustawimy się tutaj pod tymi drzewami, pod tymi sosnami ściętymi. Rower ustawiony za mną do materiału, także zrobimy takie małe podsumowanie opon Wittoria Terrano Zero po siedmiu tysiącach kilometrów. Powiem Wam tylko, tak z ciekawości, że jednak ciuchy cywilne nie za bardzo nadają się do jazdy, przynajmniej do takiego dystansu jak dzisiaj tu zrobiłem, bo zrobiłem prawie sześćdziesiąt kilometrów. Jednak ciuchy, odpowiednie ciuchy rowerowe robią dużo większą robotę. O takich ciuchach będę właśnie chciał Wam zrobić materiał. Dobra, teraz przechodzimy do opon. No a tak na boku jeszcze tego materiału licznik ROX jedenaście jeden Evo sprawdza się wyśmienicie, używam go tylko w single speedzie, e, dlatego mam e, wgląd właśnie ile kilometrów przejechałem na tych oponach, bo te opony tylko i wyłącznie używam w single speedzie. No, także jak już dobrze znacie, e, u mnie już było kilka razy na kanale o tych oponach, czyli Wittoria Terrano Zero w rozmiarze trzydzieści osiem C. Jest to opona z tą domieszką grafenu, z jasnym bokiem. E, no i co? No i popatrzcie, jak ta oponka wygląda. Troszkę jest ciemno. Jak ta oponka wygląda właśnie po tych siedmiu tysiącach kilometrów. No jest zdarta, e, już ta wierzchnia część opony, ten slick, ale boki jeszcze bardzo, bardzo ładnie się trzymają. Może na kamerze tego nie widać tak aż bardzo, ale jest jednak już lekkie zużycie tych opon. No, ciężko, żeby nie było po siedmiu tysiącach. To jest przód. Tak wygląda tył. No troszkę, troszkę chyba gorzej, wydaje mi się. Także szczerze może, mogę powiedzieć, że no, są to wytrzymałe jednak opony na zużycie pod kątem ścieralności. No i przede wszystkim nie miałem ani jednego kapcia, ani jednego problemu z tymi oponami. Kiedyś miałem tu wbity kolec, jakiś cierniowy, ale nie przeszedł jednak on przez wkładkę antyprzebiciową.
Nie uszkodził dętki. Także ta wkładka antyprzebiciowa jest też naprawdę dobra w tych oponkach. I nie zwalam tego na pewno na to, że to było jakieś szczęście, bo wydaje mi się, że jednak to jest za długi dystans, siedem tysięcy kilometrów i patrzeć tylko na to, że się miało szczęście i nie złapało gumy, raczej nie. Wydaje mi się, że jednak te oponki mają odpowiednią ochronę. Ta e, mieszanka gumy jest bardzo dobra i poprzez to są e, po prostu odporne na przebicia. No i cóż Wam mogę powiedzieć? No o tych oponach już powiedziałem wszystko. Bardzo komfortowe, szybkie, fajnie się toczą. Kiedyś, kiedyś ktoś właśnie zadał mi ostatnio pytanie na kanale, e, czemu nic nie mówię o tych oponkach, czy je używam. Także w odpowiedzi film o tych oponach używam, jestem bardzo zadowolony. No cóż, miało dzisiaj nie być roweru kompletnie, nawet o tym nie myślałem, ale włączyłem licznik, patrzę się, o kurczę, no, zbliża się taka fajna rocznica, może by warto coś powiedzieć o, o oponach. A jeszcze takim dodatkowym bodźcem było właśnie to zapytanie mojego subskrybenta, właśnie to opony, no to myślę sobie, zrobię. No i bez planów wpadło dzisiaj sześćdziesiąt pięć kilometrów na zewnątrz. Dobra, to trzymajcie się cieplutko już teraz. Do następnego. Hejka, cześć.